Dobra, słuchajcie tego. Pani na markecie po prostu się zdenerwowała na nas, bo tak o, sytuacja była taka. Przyszliśmy do jednego stoiska, oglądamy magnesy. W końcu kupiliśmy magnes, ale to mniejsza z tym. sześćdziesiąt tysięcy powiedziała nam najpierw. Przecież tak już od razu wiedziałem, że za drogo. Dobra, mówimy, że nie bierzemy, ona mówi, że schodzi na trzydzieści. Dobra, dobra, poszliśmy sobie dalej. Przeszliśmy cały ten market w poszukiwaniu magnesów, a ta babka miała fajne. Wróciliśmy do niej. Pokazaliśmy jej inny magnes troszeczkę, taki widać, że troszeczkę tańszy od tamtego, co wcześniej mówiła, trzydzieści tysięcy. I jej mówię, dobra, to za ten za dwadzieścia kupię. Ty, jak ona się wkur... Mówi, że tak o, szef ją zwolni, bla bla bla, co to ma być? Ty, ale o co chodzi? Ona mówi, że nam tego nie sprzeda, ale o co chodzi? I się okazało, że przez to, że powiedzieliśmy dwadzieścia tysięcy, ona się tak wkur... że się w pale nie mieści, bo zaczęła mówić, że szef ją zwolni i tak dalej, to się rozchodziło o to, że nie może sprzedać za dwadzieścia tysięcy, tylko musi być za trzydzieści tysięcy. Ja jej mówię, dobra, to idziemy stąd, nie kupujemy tutaj, poszliśmy do następnego gościa i kupiliśmy za trzydzieści, coś podobnego. Już nawet chodziło, wiecie, o tą cenę, ale ty, pyskiem zaczęła skakać, że co to ma być. A ten gościu normalnie z nim się szło negocjować, nie? Bez problemu, jakiś taki. Bo nam z początku mówi, że czterdzieści, ja mówię, że dwadzieścia, o dobra, to poszliśmy na trzydzieści. Ale normalnie, przyjemny, pomógł magnesy wybierać. Tamta babka to jakby człowieku ją, nie wiem, jakby ją zaatakował, normalnie by ją zaatakował. Tak więc taki market pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, zależy od osoby. Widać, że dużo musi pracować i z turystami się użerać w sumie, bo może po takim czasie pracy na markecie też bym tak wyzywał ich.